Powiem wam, że ja się nie spodziewałem, że jako twórca, który nagrywa serwery globalne od Gameforge'a, czyli te oficjalne, będę musiał się ukrywać jak ci ludzie z serwerów prywatnych, bo ktoś rozdaje strajki. Tak, moi drodzy, dożyliśmy czasów, kiedy za nagrywanie oficjalnych serwerów można mieć usunięty kanał i oficjalnie to się już dzieje od jakiegoś czasu. Ja też dowiedziałem się dopiero teraz, bo ja nie wychodzę ze swojej bańki i zbytnio nie koleguję się z innymi youtuberami, streamerami, ale przejdźmy od początku. Jakiś czas temu Gameforge, tak jak zawsze przy każdym nowym serwerze, jakimś większym serwera prywatnego, leci z strajkami, banuje wszystkich jak leci, co nagrywają te serwery. Wiecie, jak to działa, chyba tłumaczyć tego nie muszę. I ów serwer, niestety nie wiem jaki, bo tych serwerów trochę wychodzi, a szczególnie nie znam zagranicznego, nazwijmy to, rynku serwerów prywatnych. Ów serwer na tyle się porytował, nazwijmy to kulturalnie, że założyli sobie konto firmowe na Google, przypisali do siebie Metina, używając jakiegoś bugu, czyli zrobili to samo, co ma Gameforge, i aktualnie z automatu kasują wszystkim filmy z Metina 2. I wszystkim mam na myśli głównie tym, co mają partnerstwo z Gameforge'em. Mnie to jakoś ominęło, bo widziałem, że Turków zbytnio nie ruszają, a ja nagrałem serwer turecki. Plus ja nie mam partnerstwa z Gameforge'em, mam jedynie reflinka, a to nie jest partnerstwo. Każdy z was może mieć reflinka, nawet ci, co nagrywają serwery prywatne, więc no to nie jest umowa, to nie jest nick youtuber w nawiasie na grze i tak dalej. Więc tak, moi drodzy, serwer prywatny kasuje filmy z oficjalnego Metina 2 i Gameforge nie może aktualnie nic z tym zrobić. I taki tego jest rezultat, że około 60% kanałów oficjalnych z Metina aktualnie zostało usuniętych. Mam tutaj taką małą listę, ale ona się trochę zdezaktualizowała, bo jednak Gameforge z prawnikami próbuje coś robić i parę kanałów wróciło. Wczoraj wieczorem tych kanałów naliczyłem 15. Aktualnie najnowszy przykład, jaki wam mogę podać, bo mówię, jak ten film będę wrzucał, może jakieś już przywrócili. Zobaczcie sobie kanał Didi Metin 2, ją chyba najbardziej z nich wszystkich znacie, a ona aktualnie ma dalej usunięty kanał. Sprawdzałem w trakcie nagrywania tego odcinasa. No i przejdźmy do rozmowy, dlaczego w ogóle Gameforge rusza te serwery prywatne, albo inaczej. Najpierw pogadamy o plotkach, co moim zdaniem Gameforge zrobi, bo dużo jest przecieków, a potem zrobimy takie małe podsumowanie, dlaczego to jest źle, że w ogóle Gameforge robił cokolwiek z serwerami prywatnymi, a mógł je zostawić tak, jak było. Pierwsza sprawa. Chodzą słuchy, że Gameforge strasznie się poirytowało na serwery prywatne i mają już zamiar zrobić to dosłownie ze wszystkimi prywami, jak jest. Ja nie wiem co, czy się posypią pozwy, czy nie, Ale ewidentnie dupa, znaczy żyłka na dupie im pękła, wiem to z dwóch źródeł, jedno bezpośrednio od Gameforge'a, a drugi od youtubera, co też ma skasowany kanał, bo tam się zacząłem pytać i tak dalej. Mają coś zrobić aktualnie i tak na poważnie z serwerami prywatnymi, nie mam pojęcia co. Jeżeli chodzi o te banowanie, to też konkurencja tego serwera prywatnego też poleciała, więc to też nie objęło tylko i wyłącznie youtuberów, co nagrywali oficjala. Dlatego ja wyłączyłem wszystkie filmy, zostawiłem tam 5 albo 4 najnowsze i samego New Worlda. Trzeba dmuchać na zimne przez cały tydzień i tak zostawię. Shorty akurat można zostawiać, na to praw autorskich nie ma zbytnio, więc jak najbardziej jest ok. Kolejna kwestia. Dlaczego moim zdaniem w ogóle Gameforge źle zrobił, że zaczął się interesować serwerami prywatnymi? W taki sposób zaczął wywalać filmy. Bo zawsze było tak, nie wiem czy pamiętacie Tasmanię, albo chyba Tasmania to był ostatni taki serwer, gdzie jeszcze Gameforge nie tykał serwerów prywatnych, ale zawsze było tak, że baza użytkowników privów, albo bardziej youtuberów z Globala, youtuberów z privów, była taka, że często im się privy nudziły i dla nich to było dobry boosting zasięgowy, żeby pójść sobie na Globala. Często było tak, że jakby startował nowy serwer na Globalu, to było zajebiście dużo youtuberów nawet tych z privów. I to była niezła reklama dla Gameforge'a, gdzie oni głównie na tym zarabiali na starcie serwera, tak jak teraz w sumie, patrząc na przykład po Anadolu. No i wkraczając w buty, z butami na rynek YouTube'owski, serwerów prywatnych, no powiedzieli tym youtuberom, że was nie chcemy i tak dalej, nie? No i od tamtego czasu, oprócz praktycznie mnie, to stopki, żaden youtuber nie idzie na Globala praktycznie w ogóle, może raz na jakiś czas dla śmiechów, ale tak, żeby na starcie na poważnie, to w sumie nie zauważyłem, żeby ktoś tam się pojawiał. No i ja to mogę porównać do firmy Cipsoft od Tibii. Tam normalnie możesz sobie nagrywać OTS-y, czy tam serwery prywatne, nawet taki możesz stworzyć, oni mają to w dupie. Bo i tak wiedzą, że wszyscy ci serwerów prywatnych i tak pójdą do tego globala przy starcie nowego serwera i będą to nagrywać i promować, a potem tam wrócą na te swoje OTS-y i tak dalej. Bo zawsze jest główna baza, największa widownia zawsze jest z tak zwanego globala. Więc po co Gameforge ruszał, nie wiem, ale tam firma w ogóle nie myśli. Oni tylko myślą jeden krok naprzód, zamiast paręnaście kroków naprzód. I moim zdaniem przez to, jak traktują teraz serwery prywatne, albo walić te serwery prywatne, jak youtuberów traktują z tych serwerów prywatnych, to po prostu mają o wiele mniejsze zasięgi, mniejszą reklamę. No patrz na przykład na Polskę jako całokształt. No tylko ja nagrywam, jeżeli chodzi z topu. No nikt nie może się ze mną równać. To jest przykre i może to brzmi jak moja megalomania czy coś w tym guście, no ale fakt pozostaje faktem. Nie ma aktualnie żadnego youtubera z Globala, który mógłby nawet w połowie się ze mną równać zasięgami.
No i to jest przykre, to jest smutne, bo ja wolałbym mieć jakąś konkurencję, żeby mnie napędzała, żebym miał jakieś inne pomysły i tak dalej. A aktualnie, jeżeli ja mam, nazwijmy to monopol, bo reszta to tam po dnie szoruje, no to jest nudno. Przypominam, że jeżeli chodzi o partnerstwa z Gameforge'em, to oni nic nie płacą i tak dalej, mają mnie w dupie, nie? Ja przypominam, bo nie mam żadnej umowy z Gameforge'em, więc to mogę mówić. Ja za rejestrację z deflinków z Anadolu miałem około 3,5 tysiąca. Te 3,5 tysiąca dla innych firm z innych MMO, gdzie też macie system reflinków, to jest warte parę dziesiąt, paręset tysięcy. Ja podam przykład WOTA. Gdybym miał tyle refów z WOTA, to oni by mi zapłacili na rękę 200 tysięcy złotych, gdybym miał 3,5 tysiąca refów, bo takie mają stawki. I to samo tyczy się innych gier MMO, a tym bardziej tych pay to win. Więc nie dbając o ludzi, co mają jakieś reflinki i tego typu rzeczy, co udowadniają, że wiadomo, że mówię tylko też o sobie, ale że udowadniają, że potrafią ściągnąć ludzi i to jakoś napędza ryneczek, no pokazują, że mają po prostu w dupie tą grę. Więc ta reklama się nie napędza dalej. No bo ja zostałem sam na Anadolu, nie ma nikogo, XN odszedł, Nitrozyniak tam coś tam niekiedy se auto wypuści, ale już chyba zbytnio Metina nie pokazuje jak kiedyś. Kubona nie ma i tak dalej. No dużo youtuberów odeszło, ja się nie dziwię, nie? Czy youtuberów, streamerów. Ja się nie dziwię, bo po prostu no komu się to dalej opłaca, nie? A gdyby Gameforge faktycznie realnie podszedł do tego problemu, to byłoby to o wiele lepsze dla całej gry, bo dalej ludzie by grali na Anadolu, a tak z dnia na dzień się ten serwer wyludnił. Po drugie, no wiadomo, same klastry zachodnie też podupadają, bo nie ma nowych graczy, no kto będzie nowy grał w Metina? Głównym problemem Metina jest przekonanie tych, co jeszcze grają na privach albo pamiętają o tej grze, żeby do niej wrócili, a nie to, że ściąga się nowe osoby. No ja nie kojarzę ostatnio, nie wiem, możecie dać przykład, kiedy ktoś z was ściągnął kogoś nowego, kto nigdy nie grał w Metina, żeby w niego grał i coś tam załadował, jakąś stówę, dwie. No my jesteśmy nauczeni tej gry pay to win, że trzeba tutaj inwestować, że trzeba tutaj się tym zajmować, żeby to hulało i żeby, nazwijmy to, oddawało, w zależności jaki macie styl rozgrywki, czy bardziej gracie dla zarobku, czy bardziej dla siebie. Więc no ja nie znam. Ja powiem wam ostatnią osobę, którą ściągnąłem nową, to było z 5 lat temu. I to był rok, no z 2K19, 8, 18, gdzieś jakoś tak jeszcze na privach nagrywałem. To faktycznie wtedy, jak jeszcze grałem na privie, to tam parę osób kompletnie nowych, nie znających Metina, udało mi się do tej gry przekonać, ale szybko im się znudziło, nie? Ale fakt, załadowali te 2-3 stówy na starcie serwera.
No i oprócz tego nie ma nic, nie? Więc metin2 jest skazany na upadek, ten upadek będzie powolny, ale to też jest głównie wina firmy Gameforge, że nic z tym nie robi. No i Karma powróciła do nich. No i teraz po prostu jakaś firma, znaczy jakiś serwer prywatny, wiadomo, serwer prywatny to jest duże pieniądze na starcie serwera, spokojnie z pół miliona, milion na rękę, jeżeli to jest nahypowany projekt stopki, można zarobić, więc jeżeli jest taka kasa, to trzeba o nią walczyć, dlatego serwery prywatne, a szczególnie te, co nie mają nic do stracenia, podejmują się po prostu już tak radykalnych rzeczy, jak wykorzystywanie copyright strike'ów na YouTubie, zapisywanie się jako firma na koncie Google ze swoimi danymi typu NIP-em, VAT-inem i tak dalej, gdzie oficjalnie można ich dane zobaczyć. No i się w tańcu nie pierdolą i po prostu wyrzucają po kolei filmy jak leci od A do Z. No i to jest właśnie to, nie, że doszliśmy do momentu, gdzie ja jako człowiek, który i tak nie ma partnerstwa z Gameforge'em i nic na tym nie zarabia praktycznie ze strony Gameforge'a, bo nim nic nie płacą, oprócz z tych reflinków, co se sam uciłam, ale to są takie grosze, że wstyd nawet o nich mówić, bo za te 3,5 tysiąca rejestracji w ciągu 2 miesięcy ja zarobiłem 1000 euro. Gdzieś tak będzie. Przypominam, że według Gameforge'a mam 20% za doładowanie. To jest takie kłamstwo, że jestem przekonany, że tam takie oszustwa lecą i takie... Ale no jak to mam udowodnić, nie? Ale fakt, nie? Przypominam, że ja na swoim koncie, które też mam podpięty pod ten system reflinków, na który mam, sam załadowałem 10 tysięcy, więc samego mojego refa już powinien mieć więcej niż przez te 2 miesiące w jeden miesiąc, nie? Wiecie, co chodzi. No ale ja tego nie udowodnię, nie? Ja po prostu mówię wam, jak jest, nie? Że według Gameforge'a moja praca jest warta 1200 euro w ciągu 2 miesięcy przez te reflinki, które sobie zrobiłem, więc przewiduję, że tam jest od 1 do 3% za wpłatę realnie, za wpłatę na SM-y, a nie 20. Bo gdyby było 20, to też bym miał 10 tysięcy euro, jak spokojnie. Ale trudno. Więc ciekawa sprawa. Naprawdę jestem godny podziwu, że ktoś na to wpadł, żeby tak wkurwić tą firemkę. Ciekawe, co Gameforge zrobi. Nie mogę się doczekać, co będzie dalej. Ja mówię, póki co musiałem włączyć filmy na cały tydzień. No i zobaczymy, co ciekawego nam los jeszcze przyniesie. Więc dzięki za oglądanie, napiszcie, co o tym sądzicie, bo jest to dosyć zabawne dla mnie również, nie? O tyle dobrze, że akurat na mnie te strajki nie wpadły. Ja pewnie bym sobie z nimi jakoś poradził, ale pewnie kanał by mi spadł na parę dni, nie? Byłby całkowicie usunięty. A, i przypominam, w poprzednim odcinku macie konkurs na skina, żeby nie było, bo mało, mało osób bierze w nim udział. No i tyle, na razie ma, do widzenia.